W całej Polsce testu proponowanych standardów usług podjęło się dziewiętnaście partnerstw, czyli dziewiętnaście gmin. I wsparciem merytorycznym podzieliło się sześciu partnerów pozarządowych realizujących zadanie czwarte. To jest Towarzystwo Brata Alberta Zarząd Główny, Sieć Współpracy Barka, Caritas Diecezji Kieleckiej, Monar, Stowarzyszenie Otwarte Drzwi i Pomorskie Forum nasze, na Rzecz Wychodzenia z Bezdomności. I w ramach takiego podziału obowiązków między siebie Pomorskie Forum objęło wsparciem merytorycznym cztery partnerstwa z północy Polski, z województwa pomorskiego i kujawsko-pomorskiego. To są gminy Gdańsk, Słupsk, Włocławek i Nowe nad Wisłą. Mieliśmy swój bardzo duży wkład w tworzenie standardów um, usług. On jest związany nie tylko z pracą merytoryczną w tym projekcie, ale też i z doświadczeniem Pomorskiego Forum związanym z tworzeniem standardów usług na gruncie lokalnym. W projekcie systemowym Pomorskie Forum wyszło poza swoje naturalne środowisko funkcjonowania, czyli Pomorze, i można powiedzieć, że aktualnie jest fundacją, która działa ogólnopolsko. Czy macie gdzieś nagrany plan działań na Forum na Starość? Wydrukowany? Albo taki, żeby można było, jak jest tabelka z harmonogramem, a tu są wydarzenia.
To co pierwsze wysyłał.
Samego takiego nie ma wyłączone tylko na starość, jest jakiś ogólny, nie?
No jest na rok dwa tysiące trzynasty, ten co
Harmonogram.
Tak, na ten...
ty wysłał.
Pomorskie Forum jako fundacja to podmiot, który prowadzi z jednej strony działania logistyczne organizujące życie partnerstwa, ale też prowadzące szeroko zakrojone różnego rodzaju prace merytoryczne. To z jednej strony publikacje, które już są pewnego rodzaju cyklicznymi wydarzeniami w życiu forum, publikacje o charakterze i naukowym, ale też patrzącym na problem bezdomności z oczami praktyków. To kampanie społeczne przełamujące stereotypy związane z bezdomnością i to też badania, z którymi Pomorskie Forum w Polsce jest realizowane. I wydaje się, że ta merytoryczna działalność forum, również wiele lat temu już zaczynająca mówić i, i obracać się wokół standaryzacji usług dla ludzi bezdomnych, znalazła naturalną kontynuację w projekcie Standardy w pomocy w zadaniu czwartym. W związku z tym Pomorskie Forum stało się liderem merytorycznym tego zadania, liderem partnerstwa pozarządowego i w pewien sposób koordynuje wszystkie te prace merytoryczne, które w projekcie systemowym się odbywają. W zadaniu czwartym zostało wypracowanych szereg standardów dla wielu usług świadczonych osobom bezdomnym. To był pewien etap realizacji projektu. Aktualnie jesteśmy na takim etapie, w którym Te zaproponowane przez nas standardy są wdrażane w wybranych partnerstwach lokalnych i tutaj teraz najszersza aktywność forum się rozwija. To jest wspieranie tych partnerstw w testowaniu różnorodnych usług dla ludzi bezdomnych, czy to z zakresu mieszkalnictwa, zakwaterowania, zdrowia, pracy socjalnej, również wsparcie w istnieniu i funkcjonowaniu tych partnerstw zgodnie z zaproponowanym standardem partnerstwa lokalnego.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.